W małym miasteczku Frankenhain prężnie działa klub modelarzy kolejowych. Odwiedziliśmy go podczas naszego letniego pobytu w Turyngii. Powitał nas prezes Mark Aulinger. Klub ma siedzibę w budynku dawnej fabryki. Wizytę rozpoczęliśmy od oglądnięcia wcale nie kolejowych modeli. Wielu członków klubu interesuje się także modelarstwem samochodowym i militarnym. Ale oczywiście kolej jest tutaj najważniejsza. Na parterze swoje królestwo ma Wolfgang Witzmer, któremu pomagają młodsi stażem i wiekiem modelarze. Przez wiele lat Wolfgang był naczelnym inżynierem konstruktorem w firmach Roco i Fleischmann. Obecnie jest nadal aktywnym twórcą techniki modelarskiej, przede wszystkim w dziedzinie sterowania cyfrowego. Ustawiona makieta jest tłem do wielu zdjęć i filmów prezentujących w modelarskich czasopismach i wydawnictwach multimedialnych jego dokonania. Z zainteresowaniem oglądaliśmy ruch pociągów regionalnego i Intercity. Później nastąpił pokaz nowości przygotowanych przez Wolfganga. Dymiący parowóz, niby nic nowego, ale w tym modelu wielkości H0 generowany jest nie tylko dym z komina, ale również para skórków podcylindrowych, a wszystko zsynchronizowane z ruchem lokomotywy i pracą tłoków. Kolejny model to nowoczesny wirnikowy pług odśnieżny, oczywiście w pełni ruchomy. Wzorem oryginału może obrócić się celem zmiany kierunku jazdy i pracy.
Das ganze Thema ist ja eigentlich neu, gab es vielleicht vor 12 Jahren oder so.
Miniaturowa kamera umieszczona w kabinie maszynisty elektrowozu pozwala obserwować trasę przejazdu modelu z zupełnie innej perspektywy.
Nur die damalige Technik.
Dostrzegliśmy też niewielką dioramę z mostem kratownicowym i licznymi świecącymi elementami.
Na parterze jest również warsztat dla początkujących modelarzy. Jak powiedział prezes, każdy musi tutaj pokazać, co potrafi. Dopiero stąd można awansować na pierwsze piętro. A na piętrze? Na piętrze ustawiona jest pokaźnych rozmiarów stacjonarna makieta klubowa. 72 metry kwadratowe powierzchni, ponad 500 metrów torów, blisko 100 rozjazdów i możliwość jednoczesnego kursowania aż 16 pociągów. Makieta w znacznej części odwzorowuje w miniaturze istniejącą okolicę. Jest ona ciągle w budowie, ale to wcale nie przeszkadza w prowadzeniu ruchu modelowych pociągów. Są tu liczne scenki rodzajowe. Ot choćby taka. Właśnie do ratusza przybyła kanclerz Angela Merkel. Modelarze z pietyzmem odtwarzają Turyngię w 87-krotnym pomniejszeniu. Spodobała się nam duża, wachlarzowa hala lokomotywowni z obrotnicą i urządzeniami do obrządzania pojazdów trakcyjnych. Na środku głównej sali swoje miejsce znalazła ciekawa makieta górskiej, zębatej kolei, która wjeżdża tak wysoko, że pociągi na stacji końcowej obserwuje się w zawieszonym na suficie lustrze. Kursują tutaj zarówno pociągi prowadzone trakcją elektryczną, jak i parową. Klub ten istnieje od 1969 roku. Kiedyś miał siedzibę w miasteczku Grafenroda. W 2001 roku przeniósł się do Frankenhain. Modelarze mają tutaj Dampflok Pub, czyli salę restauracyjno-klubową dla 40 osób. Gospodarze uraczyli nas regionalnym jadłem i napitkami. Palce lizać.